Hejka wszystkim, witam was na moim kanale i witam was na kolejnym odcinku z Hypixela. I na samym wstępie, co się zmieniło na wyspie? No nie zmieniło się za dużo. Poza tym, że miniony wskoczyły na trochę wyższe poziomy, no to chociażby ten redstone'owy jest na poziomie 5 i tak dalej. No nie będziemy się w to zagłębiać, bo nie jest to jakiś duży progres. Jedyne, co jest fajne w progresie, to jest ten oto miecz, gdyż no mam na nim już dość sporo enchantów, nakładam je tak stopniowo. Ale tak, jest coś, co chciałbym na tym odcinku zrobić. Mianowicie wymienić tą zbroję, gdyż nie jest ona za dobra. I mam pomysł już jaką. No i generalnie tak, w tym odcinku chciałbym generalnie skupić się na zdobyciu tej oto zbroi, żeby mieć ją całą zrobioną. Nie mam, jakbym tak chciał kupować po tych cenach, no to nie mam na całą, aczkolwiek te ceny się zmieniają, że to tak ujmę. Ludzie wystawiają je taniej bądź drożej, no ja sobie trochę tutaj posiedzę, podświeżam, będę szukał jak najtańszych i zobaczymy. No może uda mi się w tym budżecie zmieścić, choć wątpię. Jeżeli nie, no to oczywiście w tym odcinku skupię się przede wszystkim na wyfarmieniu pieniędzy na tą zbroję. Tak jak mówiłem, posiedziałem trochę i mamy całego seta. Mam nadzieję, że teraz on mi fajnie pomoże się trzymać w tej kopalni. W tym odcinku chciałbym jeszcze, słuchajcie, zejść na najniższe poziomy. Dobra, załóżmy sobie go od razu całego. Myk. No i teraz ładną defensywę mamy. Zaraz ten poleci oczywiście na AH na sprzedaż, zawsze jakieś drobne wpadną. Co, resztę pieniędzy odkładam do banku, musiałem iść trochę pofarmić, drewno, posprzedawałem jakieś rzeczy z wyspy, ale jak widać wszystko poszło w miarę sprawnie. Więc co, ja teraz ogarniam parę rzeczy, wystawiam to na AH i idę do kopalni szukać dalszych poziomów. Kolejna kopalnia, no i kolejna. To jest już, słuchajcie, chyba ten najniższy poziom tej kopalni, chociaż mogę się teraz mylić, ale wydaje mi się, że na diamentach to się kończyło i potem była jakaś tam misja. Więc teraz poszukam chyba tego NPC-ta, bo gdzieś on tutaj musi być i zobaczymy, co tam było potrzebne do niego. Dropnąłem jakieś buty, ale wydaje mi się, że nie są one nic warte. No ale trudno, potem zobaczę na AH. No dobra, jednak okazało się, że ja się pomyliłem i ta kopalnia ma dalsze, znaczy tak to ujmę, przejście swoje. I tak mi się coś wydawało, bo chwilę tam pobiegałem u górze, nie mogłem znaleźć ani obsydianów, ani bloków diamentów. No dobra. W sumie jestem ciekawy, jak tutaj będzie pod względem damage'a. Moby chyba one-hituje, tak, moby one-hituje, a biją mi, oj, sporo mi biją. No dobra, dobrze, że kupiłem tego seta, bo teraz byłaby lipa tutaj. Dobra, mam tego... O kurde.
On chce teraz, żebyśmy mu nazbierali enchantowany redstone. Dobra, czyli on chce po prostu wszystkie możliwe surowce, jakie się da, razy 10 enchantowane. No to czeka mnie trochę farmienia, żeby tam wejść. No ale trudno, no może się dzisiaj na tym skupię, chociaż wątpię, że będzie mi się chciało to wszystko farmić. Po, słuchajcie, dłuższym zastanowieniu uznałem, że ostatnim minionem, który aktualnie będzie mógł zająć miejsce w mojej bazie, będzie to minion diamentowy. Mam wszystko przygotowane pod jego crafting, więc dajemy sobie kill-off, rozkładamy diamenty i jest oto ostatni minion, którego możemy postawić. Odblokowałem też przy okazji, nie wiem, czy tutaj będzie, jest medium storage recipe. Będę chciał prawdopodobnie to zrobić, gdyż to dość sporo daje, będę miał 6 dodatkowych stacków bloków, prawdopodobnie przy wchodzeniu w przypadku redstone'a, węgla, lapisu, zboża i jeszcze prawdopodobnie dobrodawek sobie dorzucę. Więc co? Raz, dwa, trzy, cztery, ma zasięg na 3, kładziemy i jest ostatni minion aktualnie, którego możemy położyć. Zaraz powinien zacząć kopać, jeżeli wszystko jest ok. I co? Skupię się chyba trochę, żeby jednak go podnieść w poziomie. I to na tyle. Trochę pofarmiłem, trochę pofarmiłem i mamy teraz, żeby go ulepszyć. I to jest 9. poziom, maksymalny jest 10. I teraz trzeba 16 enchantowanych heybali. No trochę to zajmie, ale myślę, że jestem w stanie to wyfarmić. Widzimy się potem. Trochę poszukałem, trochę poszukałem i znalazłem. Kupiłem ten hopper za niecałe 6000, więc jestem zadowolony. Jest to mała cena, bo widziałem tam, że po 40 koła się ludzie bili, ja na szczęście odpuściłem bicie się za takie duże ceny, wolałem poczekać, poszukać, no i się udało. Dość, wydaje mi się, że fajna cena. I co, teraz pozostaje wyfarmić jeszcze te heybale. Co prawda to prawda, zajęło mi to dość sporo, słuchajcie, czasu, ale w końcu mam 16 enchantowanych heybali i mogę wymaksować sobie swojego pierwszego minionka. I uwaga, możemy sobie kliknąć i jest pierwszy minion na 10. poziomie. No, a to nie jest maksymalny poziom. A to do dziesiątki się jak odblokowywało? No dobra, no trudno, no ale że tak to ujmę, już nie chce mi się farmić na następny poziom, gdyż zajęłoby mi to tyle czasu, że jest to totalnie nieopłacalne. Podepnę sobie po prostu ten hopper i zobaczymy, jak on będzie działał. I co? I to tyle. Generalnie jeszcze mogę mu to zabrać, bo nie będzie mu to potrzebne jako tako. I sobie podepniemy, na przykład dajemy jemu, minion będzie zadowolony. Jeszcze możemy mu zabrać. A kompaktor już mu zabrałem w ogóle. I co będzie?
Tak, jeżeli on będzie miał całe EQ, to będzie automatycznie sprzedawał za połowę ceny. No i super. Minęło tak jakoś 10 godzin od kiedy wyszedłem z serwera, może trochę dłużej. I odebrałem sobie pieniądze z tego miniona. No i było to 2300 coinsów. No słuchajcie, nie jest taki szał, ale jakbym tak go zostawił na przykład na tydzień, to myślę, że z 10 koła to by się uzbierało, więc podoba mi się to. Jeszcze kupiłem sobie wędkę, nie mogę co prawda z niej korzystać, aczkolwiek była tanio, więc sobie zdecydowałem, że ją wezmę. I to tyle, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Ja zapraszam was na streamy oraz na następne odcinki i widzimy się już niedługo.